Cześć, patriotpl, witajcie w czwartym dniu z Team Fortress. Znowu gramy Helltowera. Dzisiaj Demomanem. Demoman, tak samo jak i soldek, ma dwa podstawowe style gry. Zwykły Demoman a niech będzie tak. I Demoknight z różnymi tarczami i tak dalej. Ja będę grał zwykłym Demomanem, ponieważ Demoknightem gram sobie czasami tak dla żartów i kiepsko mi to idzie. W ogóle granie czymkolwiek innym niż scout, sniper, ewentualnie raz na 100 lat pyro albo szpieg idzie mi słabo. Shit, zrobiłem. A jeszcze teoretycznie można grać Demomanem troszeczkę inaczej. Można grać tak zwanym troll demkiem. A! Z bomb jumpami, ale to jest ogólnie coś trochę cięższego do ogarnięcia. To się w ogóle na pewno nazywa Helltower. Gdzie tu jest nazwa mapy? Tak, to się nazywa Helltower. Dobrze. Widzicie, Patriot nie kłamie. Tak, strzelaj w bramę, na pewno to coś da. Się. Zapomniałem, w którym teamie jestem. No, chodź. Chodź. Dobra, chyba nie przyjdziesz. <laughs> Brawa. Au. Dobra, spróbujmy wrócić do bazy jakoś. Gdyż ponieważ trzeba by się uleczyć. Tak. No już się przeraziłem, że Horsa Headless się przejawił, ale to na szczęście nie ten Halloween update. Wiecie, było kilka tych update'ów. Dobra, na szczęście one nie idą za mną w ogóle.
<sighs> Trzeba to przeładować. O, i idziemy. Jeszcze żadnego spela nie wyłapałem. By the way. To jest coś dziwnego. Ała. Dobra. <laughs> Medyk dostał granata w tyłek. Trochę dużo tu snajperów. Jakbym miał bomb jumpera, to by było miło. Jak widzicie, gra Demomanem w moim wykonaniu jest bardzo mało dynamiczna. Dlatego będę się starał jak najwięcej gadać, ale jak mi to będzie wychodziło, to już będzie zupełnie inna sprawa. Dobra. Bo szczerze, nie bardzo ostatnio mam nawet o czym gadać. Dobra. Okej, dolazłem. <laughs> Do spawnu. Gdzie jest bomba? Nigdzie. <clears throat> Wybuchła, jak ją zdetonowałem, na przykład. <clears throat> Okej. O, snajperzy. Jestem ciekaw, czy tutaj tu celują. Kurde. Ktoś tam dostał minami. Nawet nie wiem za ile i kto. Ale dostał. Jest 3-3, także... O, Lizasiek. Także nie jest wcale aż tak bardzo źle. Ej, weźcie, wybrońcie coś, dobra? Trzeba przeładować miny. W sumie niekoniecznie, ale przyda się. Na pewno. Kurde. Nie ma. I tak zginę. Może tu coś znajdę. Znajdę. Nie zdążyłem. <laughs> Okej. Dobra, są staty na minusie. <laughs> Widać, że gram demkiem. Jeszcze może na koniec. Tak, gadaj dziecko, gadaj. Jeszcze może później wam pokażę Demonite'a. Bo czemu nie? Fajnie się tym gra. Jestem lampką, jak widać na załączonym obrazku, ale fajnie się tym gra. Nie wiem, chyba ktoś przyszedł do mnie do domu.
Tak. Aby mi tu tylko nie zrobili wejścia. Będę musiał zaraz zrobić cięcie zapewne, także się nie obraźcie. Tak, zaraz zapomniałem, żeby miny to wywaliło stamtąd. Dobra, udało się. <clears throat> Dobra, teraz nasi podnoszą, nie jest źle. Okej. Okej. Udało się. Są staty na plusie nawet. Kurde. No. Bym go nie trafił. O, przynajmniej HP mi dało.
Jest
Ops. Ops. O, dobra, udało się.
Lolardo.
Okej, sorry.
Fajnie cię widzę.
Tak jak mówiłem, musiało być drobne cięcie.
Bo cię nie widzę, ale cię...
I ogólnie zaraz trzeba będzie kończyć odcinek, także jeszcze... Matko, dzieci.
Nie, wygraliśmy.
Dzieci, dzieci.
Mam teraz z kim gadać.
Wow, masz z kim gadać. Nie, szacun, oku.
To jest jakiś Polak, patriotpl. Patriotpl to Polak. Polak.
Wow, jestem Polakiem. Kurde. Odkrycie roku. Dobra. Widzimy się w bitwie. W bitwie. A. Okej, już jestem. Nawet długiego cięcia nie musiałem robić. O kurde.
Profesor.
Teraz zagramy sobie szybko Demoknightem, tam przez jakieś 5 minut. Tak, żeby tylko pokazać.
Guys, we get waiting room, we can kill everyone.
Matko, Polacy, ja ich nawet nie rozumiem. Zaraz będę musiał wyłączyć voice chat, bo to żal. O matko, dobra. W sumie wiem, że nie jestem od nich wiele lepszy, ale to szczegół. Watch your step.
O, ale go zrzucił. Okej. No. Nie wiem, czemu tamtego nie zaliczyło gościowi jako fraga. Powinno mu to zaliczyć. Dobra, idziemy dalej. Szkoda, że tam nie skoczę. Przynajmniej mój mega epicki skill na to nie pozwala. Bo to by było niehonorowo, słuchajcie. <laughs> Jakbym tam wskoczył. A. Dobra, jest full HP, to jest właśnie fajne w tej broni, że zawsze oddaje HP.
On trzeci, no on trzeci. Za rączką.
Dobra.
O cholera.
<laughs> Trochę mu pomogłem chyba. <laughs> Przez przypadek. Gdzie on? Na górze. Okej. To się udało. Jeszcze mamy kilka minut.
Nie.
4 kile na jednym życiu, wow. Spoczko jak na Demoknighta.
No.
Cicho, czyżbym miał jakiegoś spela?
I am freaking awesome.
Dobra. Nawet nie umie gasić, lol. Jakąś apteczkę by mi się przydało zebrać. Dzięki.
Dostałem małe Alibaba.
Dobra. Ogólnie zatłuką mnie i jest koniec nagrania.
No ja jestem red.
No, właśnie. Dobra.
Ej, widziałem swoje kamery.
Czekajcie.
O tu jest.
A, głos. Dobra. Teraz się można spokojnie pożegnać. Sorry za krótszy odcinek, ale jak widzieliście, nie szło mi tą klasą zbyt dobrze. Nie wiem, może później zrobię już po całej serii drugi odcinek z tej klasy. Ale już na dzisiaj akurat nie mam czasu za bardzo. Ewentualnie jutro nagram sobie to drugi raz. Albo coś dokręcę. Dobra, ale to tyle na dzisiaj. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Życzę wam miłego dnia, miłej gry. Cześć. <laughs> Nawet przy tańcie mnie nie dali rady zatłuc. Na razie.